Siema, siema.
O, autoataczek.
Gramy w Lola na Urfie.
Dobrze.
Mhm.
Zarąbiście, Mati.
Siemaneczko, ziomeczki.
Siema.
<laughs> Dobra, gramy, urwa.
A co z tym bratem ciotecznym?
No co? No ten, co ogląda tego youtubera, co Mati wygrał tę klawiaturę.
No, no. No wiem, wiem.
O.
No i teraz robił nowy konkurs i nie pytam się, czy ogląda nadal ten brat Matiego, tego gościa.
Mati ogląda. No to to jest pytanie. Na to odpowiedź może znać brat cioteczny. O.
No, ale to mi o to chodzi, że wiesz, że ja tam wziąłem udział, co nie? I mi się, ja nie oglądam go na bieżąco.
O.
Nie, mi się nie chce.
No dobrze, dobrze.
Dobra, ja nie wiem, Akali jest stos?
A Kali jest okej.
O nie.
A Darek jest okej?
Jest okej, ale grasz Darkiem, to ja czym innym zagrał. Ja chcę zagrać innym jak Darek. Może Singedem zagram na ten lol. <laughs> Jak myślisz, Singed Cox? Marcin.
Ojej. Koks jak nic!
Nie, Mati, nic się nie da zrobić.
To, to jest mega dobre, mega dobre.
Czekaj, czekaj. Ale po, pogram pod Dark Harvesta, nie Predatora zagram.
No ja też wezmę Dark Harvesta. No.
Nie no ja... A co ja wziąłem?
Zobaczymy, co to będzie.
Ghosta wziąłem, dobra, git, git. A mam skina chyba, czy nie? O, mam skina, pa. Wziąłem skina? Nawet nie wiem. Zdążyłem?
Nie wiem. Chyba nie.
Nie wziąłem? Ja pierniczę. I co się dzieje? Liga się nie ładuje.
Ładuje się, co ty.
Nie, nie, bo mi się dopiero po jakimś czasie. Wziąłem skina? Nie, no skina nie wziąłem. Ja, a takiego ładnego miałem.
O. Gościu ma nick zero skilla.
U nas?
No. A w Twisted Fate też ma fajny nick.
No. Fajne niki.
No. Profesor.
A ciekawi mnie, jakbym sprawdził na internecie, ile procent ludzi na iście to Polacy.
Dobrze.
<laughs> Co? No daj, bo nie mogę.
Nie no, to nie Polacy.
Ja bym sprawdził, ile na Westie to są to jest Polaków.
Nie no, na, na Westie jest trochę.
Jest więcej jak na Iście.
Ile procent ludzi gra w Lola? To nie.
Ojej, to skała nie może zabić tego orna. Ale bieda.
Ale że w Korei aż dwanaście procent ludzi gra w Lola? To dziesiąty Koreańczyk. Europa Zachodnia jeden i sześć.
Dobra.
A u nas to tylko trzy procent ludzi gra w Lola? Może.
Dobra, Mati, dawaj smoczka.
Czemu tu nie ma tego fajnego itemu?
Smoczka może nie. Bo oni mają double smite'a.
Koksy! Nice, fajna taktyka.
Gdzie ty poszedłeś, Marcin?
W, jestem w bazie.
Topa czy bota? Bota. Pa, pa co frajerzy inwajdują na, na tym.
W razie czego skoczysz mi tutaj na mida, Mati?
No.
Co mówisz?
Blitza wzięli.
Jakby zaraz tutaj Kejnik się pokazał.
Dobra, ja E biorę pierwsze, dobra? Będę rzucał ich do tyłu.
To co, czy będę?
No dobra.
Jak idzie od topa.
A co ty wziąłeś pierwszy? Kurczę, nie?
Nie, nic nie wziąłem.
A co oni jeszcze tam zabili? Zabili jeszcze. Lesin zabił. Pa już ma. Ciekawe. Ej, to wiesz, wiesz, mi się zdaje, że to jest zwykły Nasus? To nie będzie A P, tylko zwykły?
Bierz go, bierz go. Ojej,
Aha.
Że to tak poleciało?
ojej.
Ja pierniczę, jak on mi kampi tego mida.
A tu też jest Darius. Ale widziałeś, jak to poleciało? Przecież to dziwnie poleciało.
No. Jejku.
A tu gramy na Kali, to będzie, nie będzie przyjemne.
To będzie straszna linia.
Oh.
A ja wziąłem Singera na urwa, no to... <laughs>
No.
To był trochę troll, ale...
A ja wziąłem Mordekaisera, to czemu mówi?
To był trochę troll. A że on już ma, że już on ma spela? Przed nami? Dobra, Marcin, nic się nie stało, zabijamy ich teraz.
M- mówisz?
Musisz... Mówię tak. No ciężko będzie, ale...
Akurat level upa dostał, no nie fajnie.
No nie fajnie. Mm. Nie, no że, że od razu tak szybko klika.
Ojejku. No to jest taka Ali.
Dobrze, Marcin, ale kokito. Mówiłem, że ich zabijemy.
Miałeś rację.
Ja pitole, Swain jest na jednaku.
Tu, tu, tu.
Ojejku. Bomba.
No, zabili nas.
No.
Dobra. Dobra, tym będę ich denerwował.
Ojej, oj. Ojejku, ona zaczęła. Już się odechciało grać. No.
Marcin, ja najpierw podbi- robię tak.
No dobra.
Czekaj, tylko teraz... Bym se... Na razie, teraz na razie nie zrobię tego. Ale zaraz.
<laughs> Fajnie.
O, umarł od ciebie. Git.
Git.
Lol.
Już shutdown jeszcze.
Ale mnie strollowali. Myślałem, że Olaf dżungla, a Malphite top. A tu na odwrót.
No dziwna sprawa.
No.
No urf, ale...
Nie, to nie Urf.
Tu co?
Fajnie, Mati, nie?
Coś to będę slowował.
Kozacki ten Kane.
Ja nie, ja nie umrę, Marcin.
Nie wiem, czy się już go da zatrzymać, szczerze powiedziawszy. Nie mam papieru w teamie. On nas będzie składał, to ja i teraz składam.
Dobra. Ale sześćdziesiąt pięć aż zadałem, wiesz, Marcin?
sześćdziesiąt pięć.
No.
Kozak, kurde. No fajna sprawa.
No nie, że, że E się nie użyło. To jest smartcast.
Eee, no tak to nie, nie, nie dam rady wygrać tego.
Nie, no co ty gadasz? Damy radę wygrać. O, upa, umarła, widzisz? I co ty mówisz?
Psst, no i dobra.
Że nie damy rady?
Wiesz, może być nie za wesoło. No ile, ile? Ojejku. Ojejku.
No ale że nie mogę skasować spela przez takiego dziada.
No.
Bije się we mnie?
Dobra.
Marcin?
Uciekaj.
I zabiłeś.
Ta.
Marcin, co ty robiłeś na mordzie na pierwszy item?
No R mam ten. Ale będę, teraz, będę, teraz mam fajne rzeczy, wiesz?
Na mordzie relajka.
No relajka będzie.
No.
Będę ich tak denerwował. Jeszcze kupię sobie fajne buty, tylko nie wiem, czy buty antyslowa nie będą lepsze.
Myślisz, że te lepsze, czy Antyslau? Nie, Swiftnessy chyba lepsze.
Idę, Mati, idę, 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 idę. Dasz radę przestraszyć?
Yy, mogą ci się przydać jakieś...
Ja nie wiem, czy nie drugiego Dead Man's Plate'a, żeby jeszcze szybciej biegać, co nie?
A nie.
Ale też damage się przyda. Maska się by przydała.
No.
Dobra, Mati. Tak patrzę, że to zaraz jeszcze je finalne, wiesz?
Goń dziada, goń dziada. Tak jest.
Nie wiem. O, git.
No.
Teraz bota wracamy.
Smoczek?
Ta.
Chodźcie, smoczka.
Nie wiem, czy mi się skończy R K, wiesz?
Lecę. Dawaj, dawaj.
Nie no, Koks ten Singed.
Wyprowadźcie, wyprowadźcie.
No.
Dariusem?
Dobrze jest.
Powiem ci tak. Na pierwszym levelowaniu R K mi się nie kończy. <laughs>
O.
Czekaj, trzy, dwa, jeden. O, i znowu R K.
Ojejku, ale... Zmisowałem.
A, dobra. Tak to tego nie zrobili.
No.
Nie no, mnie to nie zabija, jak ja tak zapierdzielam.
Oj, zdecydowanie.
Dobra, teraz to.
Oni sobie zrobili smaczka.
To będą się palić, dobra, damage'a więcej, dobrze, git. Nie Deadman's Plate'ik.
Tak się. Nie ma szans tak zrobić.
Czekam, piesik, czekam.
O, tu. Czekaj, czekaj. A ty poczekaj, ja się spuszuję, dobra?
No. Dobra.
A że on tak umiera? <laughs> No, fajna postać.
<laughs> No fajna.
Czekaj, sprawdzę, czy nikogo nie ma na midzie.
Ha.
Nie ma nikogo. No wezmę farmę z mida. Jak myślisz, będzie gonił mnie ten Darius? Darius. No nie ma mnie. Darius na midzie jak coś, to se graj. Moc trójcy se kupił. O, ty dziadu. <laughs> Ale goni mnie. O, dobra.
No.
Nie wiem, Mati, nafiduj, próbuj nafidować tego bota.
Dobra.
Idę do was.
Zarąbiście, kurna. Najgorszy team na świecie.
<laughs> Marcin.
Ja pier...
Fajnie się gra.
Widzę, widzę.
A tu jest Nasus.
Wbijaj, wbijaj. Wbijaj.
Pijem.
Jeszcze no bierzemy Drake'a. Nie no, to Relaya to jest taki koks item.
Jest, jest.
Ej, nie, frajer.
Idę. O, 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 patrz, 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 tu.
A to damy radę?
Ta.
A dlatego też damy radę?
Ta. O, tu.
Nawet Erki nie skostował. A to damy radę? Nie. Może? <laughs> No gdyby się nie wbiła, to by mnie zabiła, wiesz? Jakby pod tretem nadal stała.
No widzisz.
Dobra, ale teraz Dead Man's Plate, żeby szybciej biegać jeszcze. A później jakiegoś, nie wiem, Rabadona może? A to, że my aż tak wygrywamy?
No. No ta.
O, na midzie sam tu. Dobra, o, ale pa! Myślisz, że coś robię? Nie, no ty uselessy.
Ja pierniczę.
Perma C C.
Ojej.
Ale uselessy, ale mnie gonią. Zabiłem kogoś. <laughs> Więc co się da Marcin stało? Wbiłem się, trzech we mnie było i odfleszowałem i ogoniłem mnie, gonili mnie wszyscy. <laughs> Tak się świetnie gra z Singedem.
Case gry robi, ja pierniczę.
Zapierniczę mnie głupi.
On już taki jest.
Jak... Zabi... Nie wiem, czy jego zabiję.
Nie, nie zabijesz. Musisz mieć Mirtka obok. No chyba, że ci się da.
No i Marcin mają Orna. <laughs>
Let's go.
Nie. Chodź tu ktoś. Ale że, że się nie da trafić? Stunują od razu.
No, wbijam.
To jest zarobisty, kurwa.
Dobra, ja wbijam dookoła.
No czekaj, kurwa.
Dobra.
O, tu jest.
<laughs> Zabrał jeszcze, że ktoś.
Ja idę na smoczka.
Ej, nie, Blitzcrank mnie huknął. Umarłem. Ale szkoda. Dobra, jaki jest jeszcze fajny item?
O nie, umarłem. Kozerki mi wziął tysiąc pięćset pięćdziesiąt H P. Jaka szkoda.
Dobra, co jeszcze jest fajne? Wiem, to jeszcze może być fajny item.
O, full crit. <laughs> Patrzę. Up. Up. Zabiję?
Dobra. Starszy tej pajacerki na wejście.
<laughs> Ale, ale strollowałem jednego z naszych, wiesz co zrobiłem?
<laughs> Co?
Pajkerkę kastował, ja przerzuciłem akurat gościa.
No to trochę ci się udało. Pike musi być zły, no.
To Nasus jest. Ale że on się jeszcze... Że mu się chce stakować na Urfie, Nasusem?
Hm. No jest tysiąc razy prościej.
No ale... Ale że mu się chce?
No, może też mi by się chciało.
Ojej.
Ja wiedziałem, że Blitzcrank na, na Urfie to nie jest dobra rzecz. Nie jest dobry. Co ty mnie?
Jaki szybki, jejku.
A ja...
No nieźle.
To znowu go strollowałem. To Blitzcrank.
Ha.
Up.
No nieźle.
No znowu Erko przeze mnie nie trafił. Jest to... Erka znowu odpalana. Smoka robiłeś.
To. No, był smok robiony.
Nie! Stunowali mnie. Tak spierdzielałem szybko przed tym tower shotem. Dobra, i co, Rabadonik? Nie, może jeszcze co, coś na tanka. Żeby żyć długo, bo już bije całkiem sporo. Nie jest jakieś Glo- Rites of Glory, bo to takie, takie sobie. Albo Shurelia. Ej, co ten Nasus frajer robi?
Kończy grę.
Ale żeby aż tak tryhardować?
No.
Up.
Tak to jest.
Ja pierniczę, nienawidzę. Moja Irelia pisze Kraj Yasuo main. one v one me.
Dobra, nie pomogę ci teraz. No nie wiem, tego chyba nie przegramy, co nie?
Wszystko możliwe, no. Wszystko możliwe.
Bo idę bota. Up. Up. Predatorek.
Ale on bije. Ja pierdolę.
No, że ten Nasus?
O.
Nie wiem, musiałem zastosować najlepszą taktykę na flamerów. Nieumiejęconych, nieumie...
No, report.
Umiejących. No?
Report, wycisz wszystkich.
No tak, no tak.
I, i cuda nie widzi.
A że ja się ruszyć nie mogę?
No. No, Twisted. Twisted.
Ale że on ma, że on wy, oni to wygradzą, bo Nasus się nastakował? No nie wiem. Nie, no nie wygrają tego.
Ja pierniczę.
Mogę Banshee w sumie złożyć. Bo nim stunuję często.
Marcin, co robisz na drugi? I tam junglowy, no nie? Na hapeki. Zapomniałem o nim.
Ta! On jest konieczny.
Zapomniałem.
Idę Marcin z tobą, bo tam coś próbuję zabijać, ale lepiej z tobą mi idzie.
<laughs> Dobra. O nie! Twisted.
Chcę gierkę skończyć?
Ta.
Że aż tak tryharduje na, na Urfie? Jeszcze Niki wziął sobie ten?
Nie wiem, chyba bardzo chcę wygrać grę.
Chyba bardzo chce.
No, chyba tak.
On się tak healuje, ten Nauti na, Nasus. Up.
Makryta już. Oj, oj, oj.
Up.
Ojać.
Ale niby mamy tego Ola z Infernala, ale to wiesz. To jest urf.
No, Infernal trochę daje, powiem ci.
Iść tego bota? Nie, no mi dopcham. Coś to spierdzielę.
No. Patrz, znowu!
On to skończy. Może?
Jasny pierun, no co to ma znaczyć w ogóle?
Widzę. Ja widzę, że Blitzcrank ma podobny pomysł, wiesz?
No. Same te. Ojejku, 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 ojejku. Co tu się dzieje?
Widzę właśnie.
Jeszcze Akali brakuje. <laughs> Eko tam teraz zaczął z tobą, no nieźle. Uff, no ładnie.
No.
No, no nieźle. Zastanawiam, że, że ten T F to jest taki tryhard totalny.
Ja pierniczę.
Zabij tego T F-a.
Nie dam rady. Nie dam rady, bo ja nie mam jak podejść do niego.
Pa- Kończę, kończę to, patrz, kończę.
On jest za szybki.
Nasus patrz jak biegnie, chcę to skończyć.
No to jest koniec. <laughs> Ja pierniczę. No tak.
No.
Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało.
Tryhard, on, on urf. Ale to były takie tryhardy, no, żeby Urfa wygrać, to takie rzeczy odpierdzielali, że to się gra dla fanu. Ja wziąłem Singeda na Urfa. Zapierdzielać jak głupi co, co chwilę i nie mogli mnie dogonić.
No, jeśli wam się podobało, to to, ciesz, to, to, to napiszcie, czy chcecie więcej gier z Piaścikiem. Sorry za przerwę. Dość długą.
Oni też.
No, ale tak to czasem jest. No, a tymczasem trzymajcie się. Siema!